Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dolerian i witajcie w kolejnym filmie, czy raczej w kolejnym odcinku Minecrafta beta 1.3, gdzie kontynuujemy nasze wydobywanie tego diamentu. Tak, poczytałem sobie trochę, sprawdziłem i tak, żółty to jest ten złoto, niebieski no to diament, a czerwony to jest podobno jakiś redstone. On podobno jest dobry do prowadzenia jakichś tych ścieżek czy coś, wiecie, jakby się tam chciało odpalać jakieś bomby czy coś, te całe TNT. Tylko kurde, nie mam tego, bo musiałbym dość sporo creeperów zabić, a ja się ich boję. Bardzo boję, ale dobra. Przed odcinkiem musiałem wrócić do swojego domu, żeby nazbierać trochę sobie drewna, bo oczywiście nie miałem drewna. Co z tego, że sobie wypaliłem żelazo, nie? Przecież kurde, tak czy siak w sumie mogę co... A dobra, niech zostanie, bo nigdy nie wiadomo. Oczywiście nie miałem patyku, by sobie zrobić kilofa. O, teraz to co jest co innego, kurde. O ja, kurde, ale szybko poszło. Myk, mamy diamenty! Oh yeah! I tylko 4. Kurde. Ja patrzałem, z nich można robić i zbroje, i też te kilofy. I to kurde, podobno trzymie, a kopie? Ale tak kopie, pes kopie. Tego też możemy już pozbierać? Idzie ciężej, ale chyba da radę, nie? Dokładnie. Mówię, za bardzo nie wiem, jak to wykorzystać, bo zbytnio nie patrzyłem dużo na tego. Ty, ale w ogóle tym metalowym się teraz dużo szybciej w ogóle kamień też zbiera. Wow. No dawaj, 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 ziutek, dawaj. Nice. Spoko, tylko taka dziura mi się teraz zrobiła. Dobra. Więc właśnie, bo miałem te wykopać. Może tam dalej coś będzie. Mhm. Dobra. Rany, teraz pozbieram niepotrzebny syf. Chociaż nie wiem, jakby gdzieś tutaj miał być diament, no to raczej już bym był widoczny, nie? No chyba nie są tak oddalone, ale wiecie co właśnie. Weźmy sobie z powrotem nasze rzeczy. Właśnie, bo przepalił. O, ty właśnie. Może to być głupie, ale... Starczy mi na kurtkę. Yeah. Ale na budki mi nie styknie, ale to po drodze możemy nazbierać. Wypad z tym dziadostwem, kurde. Teraz normalnie taki Iron Man. Kill of tego, żeby tamtego nie niszczyć. Niech tam długo służy. Dzisiaj wybierzemy się w ogóle na sam dół. Znaczy no na ten dół, co chciałem zejść, ale nie, bo na tym boczku musiałem zobaczyć i oczywiście chwała, że tu ja wędką. Dolerian, weź ty się puknij. Właśnie, w ogóle siekiery nie mam. I uznałem, że po co, jak idę do kopalni, to niepotrzebne mi, nie? Dobra, czekajcie, muszę wziąć tego, bo tutaj gdzieś było te złotko. Sweet. Tylko jedno. No i takie dziwne. No bo pewnie będę musiał przepalić coś jak te żelazo. Ja sobie wyciągnę może miecz, bo tutaj jednak lepiej bezpiecznie mieć, chodzić na mieczu. Czekaj. Nie, dobrze ja idę. Nie, czekaj.
Chyba... Nie, ja już wylazłem. Nie, wylazłem stamtąd. Albo nie. Szlak. Kurde, ty dziurę teraz dostałem. Ja nie wiem, czekaj, ja muszę się wrócić. Jak to jest? Czy ja... Nie no, czekaj, to jest tutaj, a jak to jest tutaj, to... Ja, dobrze. Kurde, dolerian, ciemnoto. Weź ty się ogarnij, przewierz ten mózg. Jaki mózg? <laughs> Dobra. Teraz pełne skupienie, by się nie uszkodzić. Ja coś tam dziwnego widziałem? O, no faktycznie, coś tam dziwnego jest. A, szkielety. Mhm. Zacnie. Szlak, jak ja tu mam zejść? Pytanie, jak ja mam wyjść? Ła. Ła. O, złoto. Nice. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, bo w sumie... Tam ktoś już był, że jest ten bruk taki. Tu palisz? Ha! Idiota. Spalił się, poszedł tam, gdzie nie <gasps> winien więcej diamentów. Kurde, jestem cudownie. Jestem w niebie. Ja tam muszę doskoczyć. A tam coś jest. Kurde. Trafiłem chyba na prawdziwą kopalnię cudów. No to można powiedzieć, że te odcinki są wyjątkowe. Nie ukrywam, chciałem przejść na nową wersję Minecrafta, bo już się pojawiły, tak. Tylko ja oczywiście jestem taki, że o nie, kurde, gram dalej na tej, bo muszę. Bo uznałem, że sobie, wiecie, zrobię taki hobby epizod, że zakończę jakby sobie serię i potem, wiecie, nowa mapa, nowe to. Ale tu się okazuje, że kurde, zdobywam piękne rzeczy, więc nie, ja pociągnę kilka odcinków, żebyście mieli, żebym ja miał. Ale trzeba uważać, żeby chyba do lawy nie wpaść. No to jest chyba logiczne. Złoto miałem sobie wziąć. Ja to mogę wykopać. Nie, czekaj, tam coś pisało, że... Gdzieś coś czytałem, że kurde, żeby wydobyć jakąś tam rzecz do czegoś, to trzeba właśnie... Bo wiem, że można mieć diamentowy kilof i on jest potrzebny szczególnie do jednej rzeczy i to chyba jest do tego. <gasps> Yeah, the dame, the day, diamond, the diamond, the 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 dame. O, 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 o. Nie wiem, ale... Dobra. Pełno lawy. Ciemno. Duża przestrzeń, złoto. Dobra, nie wpadnij. Kurde, mam dużo tego diamentu, wow. Nice. Tu jeszcze jakieś czerwone, tam jakieś dziwne niebieskie coś. Węgla, kurde, tyle, że masakra. To co w sumie dobrze, bo to taka, wiecie, no, jak na kopalnię przystało, nie? Tylko dobra, bo ja teraz spadłem niżej. Teraz jedynie co to mogę zejść jeszcze niżej. Pod warunkiem, że się nie zabiję. I może znajdę więcej diamentów.
To by było fajne. Ale chyba widzę, że nie. Właśnie, to mogę tego wydobyć tym? Aha. No. Jak taki cwany, to pójdź tu, chodź tu, no. Nie, to nie. Spróbujmy tego wykopać. Kurde, coś ciemne nie widzę, czy to idzie? Coś tam idzie, ale strasznie wolno. A z tego co kojarzę, to jak wolno idzie, to znaczy, że nie teges. Czyli co? Czyli diament będzie do tego? Mhm, chyba ta. Chyba ta. Szlak. A wiecie co, zaryzykuję. Ja wiem, że to będzie trochę jakby takie marnotrawstwo tego cuda, które znalazłem w tej grze, tej jedynej, tego rarytasu jedynego, ale... Ach. Ach. Dobra. Jakby to było warte. Teraz słyszę jakby szybszy dźwięk. I co? Nie mów, że na darmo to zrobiłem. A nie. <laughs> Naprawdę. Lawa. Pot. No w sumie logiczne. W sumie logiczne. Właśnie, czy ja mam wiader? Nie mam wiaderka, bo przecież zostawiłem. Ale mam jeszcze cztery, to sobie mogę... O, pyk i mamy. I kurde po kłopocie. Muszę wodę skołować, a woda jest gdzieś tam. Szlak. A jakbym lawę stąd... Aha, dobra. Pff, tyle. Czekaj, jakbym... Dałbym radę zalepić? No ja bym tak średnio powiedział, że nie. A. Nie o to mi chodziło, ale dobra. A w ogóle też się gdzieś ciągnie coś. Kurde. Jak mogę coś wydobyć, to nie, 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 nie. Te się w ogóle zapalają, jak się po nich chodzi. <laughs> Ciekawe. Tu widać, nie wiadomo skąd się w ogóle zrobiło to. Boże, tu też się tak samoistnie dzieje. Ale dobra. Tego chciałbym wydobyć. Kamieni mam dużo, a tu widzę, że głęboko jest. Jak stanę na krawędzi, może się nie poparzę. Dobra. Czy ja tym dam radę wydobyć, tak? Tak, ale a nie, jeden przeżył. Wow. Zawsze coś, dobra. Bo jak tu wykopię? O, to mogę sprawdzić na tym. Znaczy sprawdzić. Przecież już wcześniej wykopałem, tylko nie, bo lawa, lawa, lawa. I tyle było z tego. Chociaż w sumie... Dobra, pozbieram. To jest podobno cholernie najtwardszy materiał, jaki istnieje w tej grze. I on się jak nazywa? Obsydian. Obsydian. Zdobyliśmy obsydian. Opsy, łopsy, a! Łops, łops, dops, dops. Łops, łops, dops, dops. Niech tak będzie.
W sumie, bo ja tu widzę, nie widzę. Widzę albo nie widzę tych diamentów. Zbierałbym więcej tego. W ogóle muszę poczytać na internecie, co można z tego zrobić. Więc może póki jeszcze jako taką rzecz mam, to pójdę na górę. Zrobię sobie cudowną maszynę do tworzenia kamieni. Wow. Ja może to zalepię, żeby jeszcze, kurde, nie odwalić głupoty. I tak. Z powrotem będzie ciężko. Więc wydaje mi się, że chyba dobrym sposobem będzie, nie wiem, przekopanie się. Ja bym tak obstawiał, że możemy tak zrobić, żeby może tak będzie najszybciej. W sumie, albo... Kurde, czy ja wrócę do... A, w sumie chyba wrócę. Ja wiem, że to tak głupie ty... Okej. Jakieś kurde Gwiezdne Wojny się tu tworzą, czy co? Czekaj. A! Gdzie mi kurde? A stamtąd, wiedziałem, wiedziałem! No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mhm, tyle z tego. O, no i koniec. Dobra, czekaj, bo ja dałem tutaj ten kamień, ale ja ten kamień dałem... Tam jest pochodnia przecież, kurde, dolerian. Patrzaj gdzieś ty, kurde, przylazł, co? Patrzaj. Aha, no ta. Oh, damn! To właśnie. Mhm. I teraz sobie tego wydobędę. Aha, no tak, muszę tym. Kurde, pyk, myk i cyk. Dziękuję. Dobra, jak tam wrócić? Normalnie, kurde. Ja nie wiem, ja czasami mam jakieś takie, kurde, dziwne odchyły, że zadaję sobie oczywiste pytania. Jakbym, kurde, nie wiem, nie znał na nie odpowiedzi. Przecież znasz. Dolerian, przecież ty to wiesz. Czekaj, doskoczę tak? Jasne, że tak. Ja, no tu, tak, ale żeś dał. Ty właśnie, jak to z każdą jakąś tam mocą, to się coraz jakby... Aha, no to, że ja już się tam nie dostanę, szlak. No, ale już jestem tu, no to już nie jest tak źle, bo mogę... Aha, no tak. Sobie zabrałem jedyną rzecz, która mogła mnie na górę dać. Ja mogłem tak zrobić. Tak. I tu teraz... Kurde, na nową ścieżkę muszę budować. No ja nie wierzę. A jednak. No, weź, przebij tą ziemię. Dobra, tutaj sobie postawmy tak. I okej. Właśnie, a jak wygląda kopanie z tym? Wow, wow, wow. Tu. Wow. Dobra, słyszę chyba palącego się szkieleta. To może świadczyć o tym, że chyba u góry jest jasno. Czyli przeżyłem, czy raczej ominęła mnie nocka? W sumie bardzo dobrze. I tak nie lubię tych nocy. Dobra, czekaj. O, no tak, no. Zrób sobie ścieżkę na dół. Każda świnia się tu dostanie. Dosłownie. Czekaj, ja tu mam. Ja muszę sobie jakoś to oznakować. Ja po prostu cały czas się gubię. Znaczy zapominam, że tędy mam iść, tylko...
O, tu bym w ogóle musiał dać pochodnie. O, jeszcze kura. Nie no, pełny wypas. Czy ja coś... A! Czy ja coś mówiłem do cholery o dzionku? Nie, skądże? Tylko klipery mnie teraz gonią. Wara ode mnie, kurde, z boki jedne. Ja wam dam. Wy mnie tu nie będzie wysadzać. No. No i jestem bezpieczny i dziękuję. Tak to się robi. <laughs> Tak, i w sumie teraz też zauważyłem, że kurde, <laughs> cały czas korzystam z tej funkcji, nie? Dobra, ja sobie może te skarby cenne zostawię przy łóżku, wiecie, aby ktoś tak chciał mnie zabrać. To będzie no, no, no. Właśnie, miałem sobie zrobić tą. Ja to może dam do przypalenia jeszcze te rzeczy. Pójdę z kimę i zbuduję. No naprawdę, przecież ja tu nic nie otwarłem. Co ty przez te szpary się ciśniesz? Podkop robisz jak jakaś mysz? Rany. Co jest z wami? Nie wiem. Dobra, w sumie tego obsydiana też mogę tutaj... Aha, lawa, lawa. Nie no, brawo, Dolerian, jesteś kurna geniuszem, nie? Dobra, z tego jeszcze sobie zrobimy, no bo ja nie chcę tej lawy wlewać. Aha, czekaj, mogę? Ja mogę przetopić, okej. Nocka jest, dobra. No i co ty tu? <laughs> No to żeśmy się pogadali. O, i to bardzo. Dobra, przepal, przepal. W sumie jakby tak patrzeć, jeśli mam już te diamenty, to mógłbym iść do tego cave'u, żeby sobie pozbierać trochę więcej żelaza, po to, żeby mieć na przykład zbroję. Właśnie miałem sobie zrobić to wiaderko, pójść potem. Ja. No tak to na pewno nie zrobisz. Nie wiem, po prostu jakoś czasami tak zapominam. Dobra, pójdę w kimę. W sumie w zasadzie znowu chyba przęgnę z tą długością filmów. Wow, wow, wow. Odblokowali ci możliwość, możesz teraz nieograniczone filmy dawać. O, to teraz będzie szaleć. Nie no, sorry, max 15 minut, bo to potem nie ma sensu, więc w następnym filmie na pewno będziemy budować tą maszynkę i no gdzieś tu, gdzieś ten się zobaczy jeszcze, a może u góry, tam gdzie te inne rzeczy mam. Nie wiem, zobaczę. Więc dzięki za oglądanie i cześć!